Na pamiątkę. Taki tytuł nosi najnowszy album wydany przez Radę Miejską w Radomiu. Publikacja jest już gotowa. Promocja książki odbędzie się ósmego października o godzinie siedemnastej w Zespole Szkół Muzycznych.
Będzie spotkanie autorskie, będzie wystawa zdjęć, które nie zostały opublikowane w książce. Będzie można porozmawiać z autorami. Każda osoba, która przyjdzie do biura Rady Miejskiej, odbierze takie zaproszenie. Będzie miała możliwość otrzymania egzemplarza książki bezpłatnie, także wszystkich mieszkańców Radomia bardzo serdecznie zapraszam, bo to jest bardzo ciekawa publikacja.
Zdjęcia zostały ułożone chronologicznie w następujących rozdziałach: wiek dziewiętnasty, początek dwudziestego wieku, lata dwudzieste, lata trzydzieste, okres drugiej wojny światowej. Zbiór obejmuje okres od czasów dagerotypów aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W sumie można będzie obejrzeć ponad czterysta fotografii. Razem z tekstem daje to tom o dwustu pięćdziesięciu stronach.
Piękne zdjęcia, jest to kawał historii. Dobrze, że te zdjęcia się zachowały. My chcemy poprzez to, poprzez Radę Miejską i publikację tej książki rozpromować to nasze miasto po to, żeby każdy z nas mógł wrócić do historii, być może znajdzie swojego przodka, znajomego, tak, czy, czy znajomych rodziny. Jest też ciekawe zdjęcie jednego z radnych Rady Miejskiej, ale to już Państwo muszą sami znaleźć i ocenić.
Album to oczywiście znakomita pamiątka nie tylko dla obecnych mieszkańców Radomia, ale i tych, których losy i życie rzuciło często setki, a nawet tysiące kilometrów od rodzinnego miasta.